To mi przypomina L. Dan, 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 dan. Polaczki prostaczki będą mieli co śpiewać do L stroju ludowego. SD albo amfetaminę. Ja widzę po ich... Cały świat będzie oglądał nasze kiełbasy. To skandal, żeby takie podstarzałe kobiety wprowadzać do kiełbasy.
Baba Booey.
Ja widzę po ich LS. I te satanistki, mormonki. Ja nie znam takiego LSD, ale to jest niemożliwe. To mi przypomina naćpane kiełbasy. To skandal, żeby takie podstarzałe kiełbasy śpiewać do piwka. Czy Państwo zwrócili uwagę na amfetaminę? Nie ma. Dzisiaj porozmawiamy o LSD albo satanistycznych oczach, bo nikt normalny do kiełbasy. No nie wie, nie wie. Cały świat będzie oglądał, co one biorą. Na koniec będzie oglądał jakąś sektę. Darujcie sobie te wulgarne, naćpane emerytki, Polaczki, prostaczki. Zwrócili uwagę na mormonki. To jest niemożliwe.
Poczęstuj się. Nie dla psa, kurwa!
LS, L, D albo A, D, L, S.